Witam wszystkich. Wiem, wyglądam jak 50 Kid. Niech będzie 36 Kid. Do tego filmiku jakiś czas temu się już przygotowywałem, ale brakowało mi jednego puzla do tej całej układanki, jednego składnika. Chciałem sobie odpowiedzieć, tak samo i innym odpowiedzieć już na filmach na jedno pytanie. Dlaczego wałki rozrządu są porysowane? Jak dochodzi do tego, że one są porysowane? No wiadomo, ktoś powie jakiś tam syf, coś tam się urwało przecież i tam sobie lata po silniku, czy jakiś nagar, ale zaraz nachodzi druga taka odpowiedź, po głowie krąży, że no przecież jest filtr oleju, prawda? Ten filtr powinien zatrzymać cały syf, no i nie powinno dojść do takiej sytuacji, że mamy porysowane wałki rozrządu lub tam, nie wiem, popychacze, tak jak widzieliście na innym filmiku pokazywałem o popychaczach. Także no, jest to zastanawiające i dzisiaj chyba znalazłem na to odpowiedź. Na dzień dzisiejszy nie mam innej odpowiedzi. Jeżeli ktoś z Was ma lepszą odpowiedź, możecie się właśnie podzielić w komentarzach, bo nie będę chciał Was sugerować, tylko chcę Wam przedstawić moją teorię. Jeżeli ktoś ma lepszą lub inną, po prostu musi napisać w komentarzu i być może się dowiemy, dlaczego tak jest. <clears throat> Co było tym puzzlem w układance? Otóż dzisiaj, wiadomo, tam zmiana oleju to nie jest ważne, tam każdy umie zmienić olej, nawet nie trzeba mieć kanału czy podnośnika, żeby zamienić olej tak jak ja i Wam pokażę, jak to zrobić, ale to nie chodzi o zmianę oleju, tylko będziemy sobie rozmawiać o filtrze. Słuchajcie, pisałem z jednym z Was, z Sebastianem, dzięki Sebastian za ten temat, właśnie dlatego go robię. Pisaliśmy sobie coś tam właśnie o olejach i mówię, że ja po remoncie, tym bardziej po remoncie teraz silnika, gdzie był problem z tym spalaniem oleju, używam dwóch filtrów oleju na wymianę. Co to znaczy? Zalewam nowy olej, nowy filtr, potem połowa przebiegu na oleju zmieniam filtr i znowu jeżdżę do końca tą drugą połówkę i wtedy zmieniam na nowo olej z filtrem. Dlaczego? On powiedział, to właśnie super robisz, bo zobacz na tego linka, no nie? No i był tam gościu z Rosji, który zrobił coś takiego. Tutaj zobaczycie. Wziął, kupił zwykły, no, do swojego samochodu filtr, puszkę, metalową puszkę, bo u niego jest puszka. I tam zrobił dziurę od góry I przylutował, czy tam przyspawał włącznik. Włącz, wyłącz, on, off. Po co? Gdyż chciał sprawdzić, jak długo wytrzyma filtr, jak długo będzie po prostu drożny, czy po prostu nie będzie zapchany. Ale o co chodzi z tym włącznikiem? W każdym filtrze i czy jeżeli mamy filtr bez obudowy, tak jak w BMW są niektóre, czy większość, mamy wkład. Zawsze będzie czy we filtrze, czy właśnie w obudowie filtra będzie tak zwany zawór obiegowy, czyli bypass valve. Po co on jest? Otóż jest po to, że jeżeli dojdzie do tego, że jest zbyt duże ciśnienie lub że jak ogólnie jest zbyt duże ciśnienie lub filtr jest zapchany, to nie może dojść do sytuacji, że silnik nie ma podawanego oleju, że olej nie trafia do komponentów takich jak panewki, czy inne właśnie wałki, wszystkie komponenty, które potrzebują oleju, tak? Także producenci wymyślili tak, że jeżeli filtr jest zapchany i ciśnienie oleju się zbiera, właśnie przez ten zawór może być przepchany, po prostu ominąć filtr, tak jak tutaj przypuśćmy ten. To może nie jest dobry przykład, bo to by był zabudowany filtr. W obudowach filtra jest to inaczej rozwiązane. Olej trafia tu i potem w dół, a z otwartym zaworem po prostu się przelewa prosto do silnika i dalej jest silnik smarowany. Także wymyślili to tak, żeby nie doszło do zatarcia czy innych takich akcji. I tu w moim myśleniu, przynajmniej moim skromnym, nie jestem mechanikiem, nie znam się, nastąpił przełom. Dlaczego właśnie są porysowane wałki? No i co ten Rusek tak naprawdę odkrył? Odkrył to, że po zamontowaniu tego przełącznika, bodajże po 2,5 tysiąca kilometrów, przełącznik się włączył, czyli zamknął obieg. Jakoś tam sobie to podłączył. Ja Wam dam linka, jak znajdę, będziecie mieć. Jest to po rusku, można przetłumaczyć stronę, ale chodzi o sam fakt. Tylko po 2,5 tysiąca kilometrów włącznik się załączył, czyli świadczyło to o tym, że olej się już przelewa właśnie tym zaworem obiegowym. No ktoś może się przyczepić, ja też uważam to za zbyt ekstremalne, 2,5 tysiąca kilometrów. Może tam bym miał syf w misce, może nie używał super oleju czy coś, nie wiem, nie czytałem tego do końca, ale zróbmy, niech to będzie 10 tysięcy kilometrów, prawda? Taki typowy Janusz kupuje sobie olej Long Life. Tu Wam pokazuję, że to MOTUL, żeby nie była reklama, po prostu pokazuję, że takiego oleju używam na dzień dzisiejszy i jest ok.
Żeby nie było pytań, na czym jeżdżę. No i on chce sobie zmienić olej po 25 tysiącach, czy tam 20 paru tysiącach kilometrów, bo tak podaje książka serwisowa. Więc kupuję olej Long Life, kupuję filtr, kupuję płukankę, jak większość z Was używa. Ja już nie używam, używałem kiedyś i stwierdziłem, że to nie ma sensu. Odtłumaczyłem gdzie indziej. Więc mając na uwadze to, że olej Long Life rzekomo wytrzymuje tyle kilometrów, ale nikt nie wie o tym, że tak naprawdę filtry nie wytrzymują tyle, może połowę tego, powiedzmy połowę tego przebiegu, te 10 tysięcy kilometrów. I teraz wiedząc, że mamy zaworek obiegowy, który i tak pozwala później, kiedy filtr jest zapchany, temu syfowi się po prostu przelewać po całym silniku. I wiedząc o tym, że zalewając na koniec płukankę, możemy właśnie wypłukiwać, to jest teoria, wypłukiwać ten syf, który dalej krąży po silniku. Ja myślę, że możemy dojść do wniosku, że to może być bardzo możliwe, że tak się dzieje i wyrządzamy sobie wielką szkodę. Bo mi coś już dawno powiedziało, że żeby te filtry jakoś wymieniać w połowie przebiegu, gdyż jak kupowałem zawsze filtry Mana, już parę lat będzie, zauważyłem, że się zmieniły. W ogóle wszystkie filtry się zmieniły. Kiedy odkręcę pokrywę, wyciągam pogięty jakiś taki zgnieciony filtr, coś mi mówi, że coś się zmieniło, bo wcześniej tak nie było. Dlatego kupiłem sobie trzy. Dlatego jeden Wam pokazać różnicę między Manem a resztą. Ten jest niby grubszy, ale ma inną strukturę. Te są znowu jakieś takie bardziej miękkie, gęstsze w tym tutaj, w tej budowie. Ogólnie no na grubość, na szerokość też się wydają inne. Nie wiem, co o tym myśleć. Wiem, że coś się na pewno zmieniło i nie jestem z tego zadowolony. Dlatego sumując te wszystkie fakty, jakie znacie wy na pewno też, plus właśnie informacje o tym zaworku obiegowym, czy tym przelewowym, może to być poważna sytuacja. Co jeszcze teraz wyczytałem o tym zaworku, że to nie tylko działa wtedy, kiedy, nie tylko się otwiera wtedy, kiedy filtr jest brudny, ale wtedy też, kiedy na przykład olej jest bardzo zimny i rano odpalamy silnik i jest bardzo duże ciśnienie, naturalnie zaworek może się otworzyć. Także jeżeli używamy gęściejszego oleju niż producent zaleca, no może być lipa, prawda? Także kolejną taką informacją jest to, że producenci utrzymują, że ich syntetyczne oleje, czy tam te lepsze z lepszej półki, mają takie różne jakieś dodatki, które powodują, że ten osad jest utrzymywany na dole, te gęściejsze rzeczy. <clears throat> Także Jeżeli wlewamy na koniec płukankę i rozrzadzamy to i to znowu tam na koniec przez te 10 minut jak się płucze, trafia na górę i wszystko się miesza. Tak to się może skończyć. Także to jest taka moja myśl. Musicie przemyśleć to. Być może się mylę. Dajcie znać w komentarzach, a teraz sobie zmienimy olej. Także otwieramy polepszator i wlewamy. A potem wlewamy płukankę do silnika. Zakręcamy, odpalamy silnik na 10-15 minut, zależy jak tam producent sobie zalecił. No i potem spuszczamy, wiadomo, wymieniamy filtr, zakręcamy korki, wlewamy olej i wszystko gra. Także jak wiadomo, jak wymieniamy sobie olej, pierwsze co robimy, to odkręcamy filtr oleju. Nieważne czy to jest BMW, czy jakiś inny samochód. Dlaczego? Bo jak będzie coś nie tak z odkręcaniem filtra, a spuścicie olej najpierw, a trzeba będzie podjechać do sklepu po coś, to będzie lipa, co? Wtedy wlejemy stary olej na nowo, czy ten nowy na stary filtr? Także odkręcając filtr, mamy już pewność, że wszystko jest ok. Tutaj w E46, czy tam ogólnie w M54, M52TU, czy coś, lekko wyciągamy go i czekamy. Dlaczego? Tutaj jest pełno oleju i on zawsze tam będzie, o ile zaworek, który widzicie teraz tutaj na rysunku, nie jest wadliwy. Po co ten olej tutaj siedzi cały czas? Ktoś, kto ma zimny rozruch i długo klekoczą zawory czy tam popychacze, więcej niż 2-3 sekundy, to znaczy, że ten zaworek, który tam widzieliście na rysunku, przepuszcza olej z powrotem, nie trzymie oleju właśnie w tej puszce i za każdym razem jak startujecie silnik, on musi się napełnić, dopiero wtedy trafia na resztę silnika, co wydłuża czas pracy teoretycznie silnika bez oleju za każdym rozruchem. Także często właśnie te zaworki się wycierają w taki dziwny sposób. Ten zaworek tam wyciera swoją obudowę i co można zrobić? Wiadomo, można kupić używkę tutaj, albo w Ameryce jest firma, która produkuje zamienniki, także $30 chyba, plus przesyłka, macie nowy zaworek, jeżeli podejrzewacie. Możecie sprawdzić, odkręcicie ten filtr, tu już mi spłynęło, ale jeżeli będzie tutaj olej, ja widziałem, że był, znaczy to, że trzymie olej i jest wszystko w porządku.
Druga uwaga, te dwa o-ringi tutaj warto sprawdzić co jakiś czas, czy nie są zbyt płaskie. Można je sobie wymienić, gdy są bardzo ważne, właśnie grają istotną rolę właśnie w spływie tego oleju, kiedy trzymie tutaj w puszce. Bo jeżeli one nie trzymią, właśnie wyciągamy te dwa o-ringi razem z tym bagnetem, powiedzmy, z tym czopkiem i tu właśnie potem spływa ten olej, który się tutaj trzymie z powrotem do miski. Także zakładam filtr, dokręcamy, tutaj piszę na wieczku 25 newtków. Tak, ale na oko to będzie jakieś tyle. Także mamy nowy filtr. Teraz tylko trzeba spuścić olej, poczekać, wlać nowy. Na Elbow Grease zrobiłem filmik, tą płytę pogiąłem troszkę, tam na filmiku nawet nie widać, jak bardzo tam ktoś się przyczepił, no, <laughs> przepraszam, 50 Kid się przyczepił, że mogę sobie to wyklepać. Fakt, nie było widać tego, jak mocno była pogięta i porysowana, ale za 25 funtów to wolałem mieć jedną w zapasie, bo nie wiedziałem, co tam wyciągnę spod spodu, bo wjechałem sobie na, powiedzmy, ścieżkę, a nie drogę ze szwagrem. No i było trochę kamieni. Także jak ktoś chce zobaczyć, co tam mówiłem, to nic ważnego w sumie. Możecie wejść na mój drugi kanał Elbow Grease i też zobaczyć, ja myślę, parę ciekawych filmów, aczkolwiek po angielsku. Olej zmieniamy, wiadomo, jak jest ciepły, ale najlepiej gorący, żeby się nie poparzyć, rękawiczki, szybciej spłynie. Można też odessać, a nie jestem tego fanem, robiłem jeden filmik właśnie na Elbow Grease, ile zostaje oleju po odessaniu przez bagnet. Praktycznie nie zostało wiele, nic praktycznie, ale te ciężkie osady poprzez spuszczanie, ja myślę, z dołu szybciej się opróżniają, także spuszczanie oleju jest, myślę, dobre.
Podnosząc z tamtej strony samochód, szybciej olej się opróżni, bo jest przechylony na tą stronę, gdzie korek. Takie tam triki. Szczerze mówiąc, patrząc przez stróżkę oleju, można jeszcze widać przez nią, czyli jest w miarę jeszcze przeźroczysty. Olej ma jakieś około 10 tysięcy kilometrów, czyli jakieś 6 tysięcy mil. I to jest mój czas, kiedy będę zmieniał olej. Nie zapomnieć wlać oleju, wiadomo. I upewnić się, że ten lejek jest czysty, bo to jest najważniejsze. Tu wchodzi 6,5 litra oleju. Także najpierw mamy piątkę. Później jak olej sobie ścieknie w dół, rozgrzeje się silnik, obcieramy bagnet, mierzymy, ile będzie.
Idealny pół. Także pamiętam, jak na forum sobie czytałem nieraz posty, ludzie nawet nie wiedzieli, jak zmierzyć olej, w sensie ile na bagnecie. No ale co z tego? Co z takiego forum, jak dzisiaj się nie robi bagnetów? Także co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Mamy olej, który wygląda jeszcze dobrze. Nie śmierdzi mocno. Jest w miarę przejrzysty. Także ja rozumiem, że ktoś powie, że można by jeszcze na nim pojeździć, ale ja już sobie wyznałem zasadę 6000 mil lub 10 000 kilometrów. Co jeszcze można zrobić? Ktoś, kto nigdy tego nie robił, może sobie sprawdzić filtr oleju, czy nie ma tam jakichś dziwnych obcych ciał, typu świecących jakichś takich metalicznych małych drobinek, co by świadczyło o tym, że no macie problem. Czasami można się pomylić, bo tam są takie bąbelki powietrza się tworzą, ale uważać. Ten filtr naprawdę, naprawdę jestem pod wrażeniem Salforca. Nie to, żebym reklamował, ale to chyba pierwszy filtr, który się nie rozwalił po jakimś czasie. Także panowie i panie, dajcie mi znać, co myślicie o tej właśnie teorii z tym porysowanym wałkiem, z tym zaworkiem we filtrze. Ja myślę, że jest dosyć bardzo prawdopodobna, także... Ale nie chcę tutaj mówić, że tak jest, bo tak jak mówię, nie jestem mechanikiem, nie znam się. Ale dajcie znać, także dzięki, na razie, cześć.